Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zupełnie inna forma, dlatego że pokażę Wam, w jaki sposób szukam tanich biletów lotniczych i za chwilę, po tym krótkim wstępie, udostępnię Wam ekran mojego komputera, bo chcę, żebyście zobaczyli, tak wiecie, no na takim żywym przykładzie, w jaki sposób zabieram się do szukania tych biletów, żeby naprawdę znaleźć najlepszą cenę. W międzyczasie będę Wam oczywiście opowiadała o pewnych kwestiach, które zawsze należy wziąć pod uwagę, bo tanie podróżowanie, zresztą jak każde inne, ma też swoje ograniczenia. Nie jest tak, że wszystko jest czarne albo białe, oczywiście wszędzie są plusy i minusy, ale o tym będę Wam opowiadała w międzyczasie. Za chwilę więc zniknę Wam tutaj z ekranu, będę tutaj tylko w rogu, będziecie mogli mnie zobaczyć, będę też oczywiście do Was mówiła i będę Wam pokazywała moje 4 sposoby, 4 takie strony, na które zaglądam, gdy zabieram się za szukanie jakiegoś fajnego połączenia. Ok, zaczynamy, słuchajcie, tutaj od opcji numer 1, czyli oczywiście od szukania na stronie bezpośrednio samej linii lotniczej. Tutaj, słuchajcie, na potrzeby tego filmu przyjęłam, że lecimy z Krakowa. I pierwsza rzecz, słuchajcie, którą chciałam Wam pokazać, to sama strona Ryanaira, ale wersja na komputer. Dlaczego? Dlatego, że tutaj wchodząc przez komputer możemy właśnie wybrać taką bardzo fajną opcję, która jest tutaj, czyli dowolny kierunek, bo jest to jedna z podstawowych rzeczy, którą musimy brać pod uwagę, szukając właśnie najtańszych połączeń lotniczych. Czyli to, że nie możemy do końca sugerować się konkretnym kierunkiem, ale czasami warto na przykład wziąć pod uwagę inne rozwiązania. I zobaczcie teraz, co robimy? Wybieramy dowolny kierunek. Wybieramy, kiedy chcemy polecieć i załóżmy, że chcemy gdzieś polecieć w czerwcu. Tutaj w przypadku tanich linii lotniczych zawsze jest dobrze właśnie te 2-3 miesiące wcześniej szukać sobie połączenia. Dłużej nie zalecam, bo już z obserwacji zauważyłam, że te ceny wtedy wcale nie są takie atrakcyjne. One są właśnie takie najbardziej atrakcyjne między 1,5 a 3 miesiące, czyli załóżmy, że chcemy polecieć w czerwcu do Krakowa. I zobaczcie, tutaj wybieramy sobie, w jaki dzień chcemy wylecieć. I załóżmy, że ja chcę wylecieć w piątek i chcę wrócić w poniedziałek, czyli to będzie na 3 noce. Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. I wybieram sobie tutaj tą długość, ile czasu chcę zostać w tym miejscu, oczywiście liczbę osób i przechodzimy dalej. Zaznaczamy tutaj tą opcję, przechodzimy dalej. I zobaczcie, co mi to pokazuje. Ja uwielbiam po prostu, gdy to widzę i pokazuje mi to cały czerwiec, czyli właśnie wybrane te dni, w których chciałabym lecieć i widzicie teraz, jakimi cenami, o jakich cenach i o jakich kierunkach my tutaj mówimy. Musimy być po prostu bardzo elastyczni. Jeśli nie chcesz być Elastyczny, elastyczny. Chcesz mieć stałe lotnisko, stałą datę, no to oczywiście musisz się liczyć z tym, że zapłacisz tyle, ile w danym terminie linia lotnicza będzie od Ciebie chciała. Natomiast dla mnie jest to bardzo fajne rozwiązanie. Ja też, słuchajcie, pracuję na etacie, prowadzę swoją firmę, mam dziecko w wieku szkolnym, więc też jestem czasowo bardzo mocno ograniczona, bo nasza szkoła jest niesamowicie rygorystyczna, jeśli chodzi o opuszczanie dziecka szkoły przez dziecko poza właśnie szkolnymi wakacjami. No i dodatkowo mam jeszcze psa, czyli też muszę wziąć to pod uwagę, bo albo muszę znaleźć opiekę dla mojego psa, albo też muszę zarezerwować hotel, a to również muszę robić z wyprzedzeniem. I teraz czasami co, słuchajcie, robię, to zmieniam sobie, edytuję sobie ten moment, czyli na przykład biorę sobie, że jednak może polecę we wtorek, dokładnie na tą samą długość, biorę tutaj opcję szukaj i sprawdzam sobie, czy może jak polecę we wtorek do piątku, to te ceny będą inne, albo też będą zupełnie inne kierunki. Więc tutaj, wiecie, czasami sobie po prostu siedzę i zamiast scrollować Facebooka, oglądać jakieś, wiecie, no mało istotne, mało ciekawe rzeczy, po prostu przeglądam sobie, co linia lotnicza ma dla mnie do zaoferowania. Kolejna strona, z której również korzystam, to jest strona Skyscanner i w zależności możecie tutaj sobie wybrać skyscanner.pl czy z jakiegokolwiek innego kraju. I tutaj również podobnie, na potrzeby tego filmu wybrałam Kraków i wybrałam sobie wylot w czerwcu, powrót w czerwcu i tutaj zobaczcie, również możemy wybrać sobie, gdzie chcemy lecieć, czyli możemy wybrać sobie, że chcemy na przykład lecieć z Krakowa i możemy sobie jeszcze dodać inne lotniska, na przykład Kraków i Katowice, żebyśmy mieli po prostu większy wybór. Ale ja przyjęłam tutaj, że lecimy tylko i wyłącznie z Krakowa i wybieramy podróż w dowolnym kierunku. Bo czasami, słuchajcie, można znaleźć mega ciekawe połączenia. I teraz bierzemy szukaj. I zobaczcie, nie wiem, czy mnie tutaj dobrze, słuchajcie, widać. I zobaczcie, tutaj pokazują się nam najtańsze loty w czerwcu. I to oczywiście, słuchajcie, wiąże się z tą właśnie elastycznością, o której ja już Wam mówiłam. I ja wiem, że no nie zawsze jesteśmy elastyczni na tyle, na ile byśmy chcieli. Ja również nie jestem, bo pracując na etacie, pracuję w służbie zdrowia, więc ten mój grafik jest naprawdę taki no dosyć sztywny. Ja tutaj nie mogę sobie zaplanować urlopu z, wiecie, bo trafiłam na fajny lot albo jakiś last minute i zaplanować sobie wylotów za 2 czy 3 tygodnie, dlatego że ja mam ten grafik robiony dużo wcześniej i ja się tego grafiku muszę trzymać i mimo tego staram się cały czas szukać po prostu tych rozwiązań, czyli zamiast szukać wymówek, nie, ja nie mogę, bo pracuję na etacie, zastanów się, co możesz zrobić, żeby właśnie móc mieć bardziej taki elastyczny urlop.
Zobaczcie, wybrałam sobie na przykład Triest, nie wiem, jak to się dobrze wymawia, to jest na pograniczu bodajże Włoch i Słowenii, bardzo blisko jest do Chorwacji, bo już kiedyś chciałam tam lecieć. I zobaczcie, jeżeli sobie wejdziecie właśnie w to połączenie, to będziecie mieli siatkę różnych opcji, czyli wybieracie sobie datę wylotu, datę powrotu i widząc taką siatkę, dużo łatwiej jest też nam dopasować sobie te loty do takiej naszej osobistej sytuacji. Możemy to zrobić albo w formie tabeli, albo w formie kalendarza. I kolejna strona, którą chciałabym Wam pokazać, to jest Google Flights i tutaj również macie ogromne możliwości, jeżeli chodzi o wyszukiwanie lotów, dlatego że ta strona nie ogranicza się tylko i wyłącznie do tanich linii lotniczych, ale pokazuje też różne inne opcje, bo o ile w środku Europy, no to oczywiście tanie linie lotnicze typu Wizz Air, Ryanair czy na przykład Transavia będą takimi najtańszymi z reguły rozwiązaniami, chociaż nie zawsze, bo zdarzało mi się latać już na przykład lotem, który był tańszy w tym akurat konkretnym okresie niż Ryanair, ale z reguły jest tak, że to właśnie te tanie linie lotnicze będą miały najlepsze ceny, natomiast już poza Europę zdarza się, że jednak te lepsze linie lotnicze będą miały bardzo porównywalne ceny, a jednak nie oszukujmy się, no, ten komfort lotu jest wtedy trochę lepszy. Tutaj słuchajcie, co Wam chciałam pokazać, to jest lot też z Krakowa do Abu Zabi, czyli do Emiratów Arabskich. Zobaczcie, że wcale nie musi być to takie drogie i zobaczcie, że czasowo też wychodzi to najbardziej korzystnie. Tu są oczywiście zawsze podawane ceny bez bagażu, natomiast ja na Instagram, jeśli mnie nie obserwujecie, to koniecznie tam zajrzyjcie. W wyróżnionej relacji na Stories pokazuję, w jaki sposób ja pakuję swój plecak podręczny, bo to, co oczywiście bardzo mocno obniża koszty, to latanie tylko i wyłącznie z bagażem bezpłatnym. Ja mam specjalny plecak, jak ten plecak pakuję, pokazuję Wam właśnie na Stories, bo nie oszukujmy się, linie lotnicze tanie, ale te droższe też zarabiają przede wszystkim na tych dodatkowych usługach, czyli jeżeli sobie wybierasz pierwszeństwo wejścia na pokład i tak dalej, i tak dalej, za to wszystko trzeba dopłacić, a sam bagaż, nawet ten bezpłatny, ale większy, często kosztuje więcej niż tani bilet, dlatego też latamy tylko i wyłącznie z bagażami podręcznymi. W Dubaju teraz też byliśmy z bagażem podręcznym, co prawda była to mała walizka, ale słuchajcie, mieliśmy po prostu miejsca więcej w tych walizeczkach niż nam to było potrzebne. I teraz zobaczcie, możecie sobie tutaj sprawdzić, powiedzmy, ja tutaj wybrałam taki Termin jeden strzeliłam po prostu. I tutaj jest bardzo fajna opcja, zobaczcie, siatka dat. I to jest, słuchajcie, fantastyczne, bo tutaj, czekajcie, nie wiem, czy ja tutaj nie zasłaniam, ok, możecie sobie zobaczyć, kiedy i jak możecie polecieć. Czyli możecie sobie wylecieć na przykład 17 maja, ale wrócić w poniedziałek 27 i cena jest bardzo atrakcyjna, cena jest tak samo niska i możecie sobie tutaj oczywiście sprawdzać w konkretnych innych, czyli tworzyć sobie takie właśnie swoje połączenie, takie dobrane absolutnie pod siebie. I teraz zobaczcie, jest jeszcze jedna fajna opcja tutaj, którą chciałabym Wam pokazać, to jest tutaj ta historia cen. I możecie sobie zobaczyć, jak to się tutaj, zobaczcie, plasowało na przełomie, powiedzmy, widzę, to jest 56 ostatnich dni. Najniższa cena, zobaczcie, 57 dni temu ten sam bilet nie kosztował 200 euro, kosztował 178 euro. I to jest bardzo fajny wykres, bo on też pozwala zobaczyć, jak zmieniają się te ceny. One z reguły, im bliżej będzie do wylotu, to te ceny będą rosły. To nie jest tak, że te ceny będą spadały, tylko one właśnie zazwyczaj będą rosły, ale warto to monitorować. I tu jest też bardzo fajna opcja, poczekajcie, niech ja ją znajdę, żeby sobie tutaj ustawić, ja chyba muszę być zalogowana, jestem chyba tutaj wylogowana z tej strony, można sobie też tutaj ustawić, o, jest tutaj, monitorowanie ceny. I wtedy logujecie się na swoje konto na Gmailu i będzie Wam przychodził taki monit, kiedy ta cena tego lotu będzie najniższa. I również Wizz Air ma też właśnie taką opcję jak Ryanair, czyli szukanie tego lotu gdziekolwiek, w nowe po prostu miejsce, czyli podobnie, klikamy gdziekolwiek, wybieramy sobie datę, mi się tutaj chyba kliknęła data jutrzejsza, ale to nie ma większego znaczenia, a nie, jest data w dowolnym momencie i wybieramy sobie również konkretny zakres dat. Ja na przykład wezmę sobie w przeciągu 3 miesięcy, chcemy polecieć gdzieś na tydzień w przeciągu 3 miesięcy z Krakowa i zobaczcie, że pokazują nam się loty, gdzie możemy w tym czasie polecieć. I na przykład, słuchajcie, Mediolan. Mediolan jest fantastycznym miejscem, bo z Mediolanu pociągiem, a we Włoszech pociągi są naprawdę w bardzo dobrej cenie. To jest fantastyczny środek lokomocyjny we Włoszech. I klikacie sobie, sprawdzacie w jaki właśnie sposób, kiedy, jak możecie najtaniej do tego Mediolanu polecieć. I zobaczcie, widzicie, kiedy te bilety są najtańsze, zarówno jeżeli chodzi o wylot, jak i powrót, czyli można sobie na przykład polecieć 15 czerwca, wrócić 20 i będzie nas to kosztowało 200 zł w dwie strony. I to jest też fajna wyszukiwarka, często też właśnie z niej korzystam, chociaż Wizz Air ma po prostu mniej połączeń niż sam Ryanair.
Tak właśnie wygląda moje przygotowanie do taniego podróżowania, czyli no muszę poświęcić trochę czasu, ale mam nadzieję, że Wy to widzicie i czujecie. Ja to robię z ogromną przyjemnością i dla mnie takie odkrywanie tych nowych połączeń, nowych możliwości, szukanie, układanie tych wszystkich puzli sprawi mi to ogromną przyjemność. To kosztuje bardzo dużo czasu, ale no nie oszukujmy się, jakbym nie siedziała przy komputerze i nie przeglądała oferty Ryanaira, to pewnie robiłabym jakieś inne, mało istotne i dla mnie, i dla mojego budżetu przede wszystkim też rzeczy. I jak widzicie, tutaj to odróżnia od korzystania z usług biura podróży, to to, że my musimy sobie oczywiście sami znaleźć to połączenie, sami znaleźć hotel, ale słuchajcie, wystarczy włączyć Booking, Trivago, czy to jakieś tam hotel.com i naprawdę można znaleźć hotel na każdą kieszeń, można się zdziwić, o jakich cenach my tutaj mówimy, to po pierwsze. Po drugie, to jest też taki tip ode mnie i ja z tego rozwiązania zawsze korzystam. Gdy lecę w jakieś nowe miejsce, to na Facebooku szukam, ja w ogóle nie korzystam generalnie z Facebooka, jeżeli chodzi o jakieś tam przeglądanie, wiecie, zdjęć znajomych i w ogóle, ale korzystam właśnie z Facebooka, gdy chcę gdzieś polecieć i wpisuję sobie na przykład takie, szukam takich grup i wpisuję, na przykład Polacy na Cyprze. Dlatego, że wtedy można znaleźć masę praktycznych tipów i na przykład będąc już na Cyprze, na lotnisku Pafos, mogliśmy pojechać do centrum miasteczka takim autobusem, który, wiecie, jest takim typowym turystycznym autobusem, przewozi po prostu turystów z lotniska do miasteczka i tam bilet kosztował, nie pamiętam, 10 euro chyba od osoby, a można było pojechać miejskim autobusem bodajże za 1,5 euro, tam się nadpłaciło kierowcy, nie trzeba było kupować bilet, płaciło się po prostu kierowcy. I też dojechaliśmy do centrum miasteczka, o tym się dowiedzieliśmy po prostu właśnie z takich grup, więc bardzo Wam to polecam, bo można się dowiedzieć o fajnych miejscach, gdzie można tanio i bardzo dobrze zjeść, bo są to miejsca nie pod turystów, a pod lokalnych mieszkańców, właśnie jak dojechać z lotniska, gdzie tam się poruszać komunikacją miejską, jak kupić bilet i tak dalej, masa przeróżnych informacji. Okej, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Dajcie znać w komentarzu, czy zachęciłam Was, pomogłam Wam w tym, żeby otworzyć się na takie nowe możliwości, a ja tymczasem żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!